Partnerem odcinka jest OANDA, TMS Brokers, dom maklerski obecny na rynku już od ponad 20 lat. W opisie odcinka znajdziecie link do aplikacji, w której możecie otworzyć konto maklerskie i grać na giełdzie, a wcześniej potrenować na koncie demonstracyjnym. Jeżeli otworzycie konto za pośrednictwem tego linku, dostaniecie na start książkę o tematyce inwestycyjnej. Zapraszam, Mateusz. Dzień dobry, nazywam się Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast o otaczającym nas świecie, często bardzo skomplikowanym. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj rozmawiamy o Turcji, ale również trochę o Azji Środkowej, o Azji nam bliższej. Ze mną jest dr Karolina Wanda Olszowska z Uniwersytetu Jagiellońskiego, również Instytut Badań nad Turcją. Zachęcam do tego, żeby wspierać Instytut, jeżeli interesuje Państwa ten region świata. Na Patronite. Karolino, dzień dobry, kłaniam się nisko.
Dzień dobry, witam i dziękuję za zaproszenie i za tak miłą zapowiedź.
Tak, dzisiaj będziemy rozmawiać o tym takim śmiałym posunięciu, bo myślę, że chodzi trochę o jakąś formę ujednolicenia świata tureckiego. Mowa tutaj nie oczywiście tylko o Turcji, ale mamy i Azerbejdżan, ale żebym nie za dużo nie powiedział. No to czym jest ta marka, franczyza, moglibyśmy nawet powiedzieć, Made in Turan?
Tak, to jest rzecz, która może wiele osób zaskoczyć, dlatego że głównie pod naciskiem Azerbejdżanu tutaj pojawił się taki pomysł na zrobienie właśnie nowego brandu, czyli Made in Turan, czyli rzeczy, które pochodzą z państw turkijskich, które zrzeszone są w organizacji państw turkijskich. Bardzo często w Polsce mówi się tureckich, ale tutaj to turkijski będzie bardziej właściwe, bo to chodzi o państwa, które posługują się językami z rodziny turkijskich. One tutaj są z tej samej grupy co turecki, ale to pokazuje, że to nie są języki od tureckiego, tylko z tej samej grupy językowej. I tutaj między innymi mamy Turcję, Kazachstan, Azerbejdżan, Kirgistan, Uzbekistan. Tam też są państwa obserwujący w tej grupie państw turkijskich, no na tym się skupmy, którzy są członkami, bo to do nich się głównie dotyczy właśnie ta marka Made in Turan. I one właśnie pokazując tą swoją jedność w świecie i też chcąc pokazać, że te państwa się wspierają, bo pomysłem tej organizacji państw turkijskich jest wspieranie się w różnych przestrzeniach, między innymi edukacji, ale również właśnie energetyce czy handlu. I właśnie pokazując tą wspólną siłę państw turkijskich, no i wyszedł pomysł na to, żeby właśnie zamienić te lokalne marki na wspólną markę Made in Turan, czyli wywodzi się z tego mitycznego Turanu, czyli tych właśnie państw turkijskich. No jest to trochę idea, którą trudno sobie w tym momencie wyobrazić, bo ile Możemy sobie wyobrazić, może tutaj będę trochę krzywdząca właśnie, to Made in Turan na zasadzie, nie wiem, Uzbekistanu, Kirgistanu czy nawet Kazachstanu, nawet Azerbejdżanu, no bo umówmy się, że Azerbejdżan też w wielu miejscach świata nie ma zbyt dobrych notowań z perspektywy posunięć politycznych. To trochę mi się nie wydaje, żeby Turcja chciała zamienić swoją markę Made in Turkey, bo taka jest już teraz marka, nie, jeżeli chodzi o Turcję, na właśnie Made in Turan, ale pomysł jest ciekawy, bo pomysł jakby kolejny raz pokazuje nam, że te państwa chcą ze sobą współpracować w różnych wymiarach. Ja myślę, że do tego jeszcze wrócimy, bo to nie zawsze będzie proste z perspektywy jakby choćby konfliktów między tymi państwami, ale no możemy sobie wyobrazić, patrząc się na ten blok właśnie państw członkowskich i mając na uwadze, że państwami obserwującymi w tej Organizacji Narodów Turkijskich są choćby Węgry, jest choćby Cypr Północny, jest Turkmenistan, no chciała być Ukraina przed pełnoskalową wojną, chciał być Afganistan przed przejęciem władzy przez talibów. Mamy taką dużą grupę państw, które wspólnie, no choćby ze względów swoich surowców energetycznych, mogą pokazać się jako taka grupa, która w miarę budowania jedności no może stać się grupą państw, którą no trzeba się będzie bardziej lub mniej liczyć na świecie, no bo wiadomo, że jeżeli państwa działają razem, to mają większe szanse przebicia się. Więc to jest taki właśnie nowy brand, który nam się pojawia.
Tak. No, kolejny sojusz. Oczywiście, tak jak wspomniałaś, inicjatywę podjęli Azerbejdżanie. Jest zaangażowany Bank Kazachstanu, bo będą nawet karty bankowe, będą domy handlowe w krajach tureckich. Jest oczywiście podpisane memorandum, że każde stowarzyszenie takie krajowe Made in Turan będzie poszukiwało wsparcia rządowego, czyli też takie ułatwienie wchodzenia wzajemnie sobie na rynki, nawet własne prawo, znaczy ramy prawne, umowy będą harmonizować, powiedzmy, ten proces, harmonizować proces współpracy gospodarczej. Wszyscy przekonują, że taka inicjatywa to jest trochę coś więcej niż jakaś taka etykietka, niż kolejny BRICS, ale to jest taki rzeczywiście sojusz strategiczny, że razem rzeczywiście możemy więcej, że razem mamy potencjał i możemy być bardziej rozpoznawalni. To jest potrzebne rzeczywiście dla tych, nazwijmy to, dla tego świata tureckiego, żeby rozwiązywać jakieś swoje problemy gospodarcze, otwierając się na nowe rynki. Azerbejdżan, Kazachstan potrzebuje finansów, tej nowej ekonomii, nowego impulsu.
Ja myślę, że akurat w przypadku Kazachstanu czy Azerbejdżanu w dużej części to nie jest tak, że te państwa potrzebują impulsu finansowego, w sensie, że to one potrzebują jakby możliwości finansowych, no bo Azerbejdżan, jak wiemy, choćby z uwagi na to, że zapotrzebowanie było na ropę, na surowce energetyczne z Azerbejdżanu, szczególnie po urwaniu się tych dostaw z Rosji, no to jakby wpłynął trochę na nowe wody, w sensie jakby stał się bardziej potrzebny tak zwanej Europie Zachodniej.
Ale ja myślę, że tutaj chodzi też trochę o coś innego. Czyli o to, żeby po pierwsze pomóc tym innym krajom, ale też żeby przez te kraje, które są wewnątrz Organizacji Państw Turkijskich, łatwiej wchodzić na rynki. Bo ile Azerbejdżan finansowo sobie jakby radzi, to Turcja jest takim krajem, który stanowi trochę drzwi dla tych innych krajów do wchodzenia na rynki unijne i zachodnie. Przez co no, że jakby najdłużej jest tam obecnie, jest to też no choćby jakby popatrzeć się na te kraje, no i tutaj w sferze choćby energetycznej, no bo to jest coś, co bardzo mocno wybrzmiało w ostatnich miesiącach, no to Turcja stanowi tutaj hub energetyczny, w sensie no większość tych pomysłów na budowę, czy już rozbudowę istniejących, czy na budowę nowych połączeń jest przez terytorium Turcji, jakby nie patrzeć. No też są pomysły bez, no ale jakby Turcja stanowi tutaj ważny element. Więc ja myślę, że to jest takie połączenie możliwości, wyzwań i problemów wszystkich tych państw. W sensie właśnie takie budowanie na zasadzie, że razem ma się większe możliwości. Dlatego, że właśnie Turcja ma większe możliwości bycia tym krajem frontowym i wprowadzania na te zagraniczne rynki. Ale biorąc pod uwagę, nie wiem, choćby same problemy gospodarcze samej Turcji, to wiadomo, że wsparcie, czy to z Azerbejdżanu, czy to z Kazachstanu, Turcji w tym aspekcie było potrzebne, a tam mamy też inne państwa i inne możliwości. Więc wydaje mi się, że to jest taka trochę współpraca właśnie oparta na tym, że różne te kraje mają różne sytuacje, jeżeli chodzi o choćby ekonomicznej, do choćby wizerunkowej i potrzebują pewnego wsparcia siebie wzajemnie, czy może liczą na to, że razem będą w stanie więcej wynegocjować. To też było widać na spotkaniach tych państw. No po październiku, czyli po ataku Hamasu na Izrael, ale też później po tym, co rozpoczęło się w strefie Gazy, kiedy te państwa też zaczęły się spotykać, tworząc taki pewien format, który zaczął też rozmawiać nad rozwiązaniami międzynarodowymi. Wiadomo, że on nie ma tam na tyle silnej pozycji międzynarodowej, żeby tutaj coś wprowadzać jakby w politykę, ale zaczął pokazywać, że ta jedność świata turkijskiego może wpływać na to, że no patrząc się na możliwości tych państw i też jest osadzenie w tej Azji Centralnej, to może doprowadzić do tego, że będzie trzeba się z tym formatem liczyć, no bo właśnie państwa energetyczne, szlaki handlowe, choćby z Chin, jakby też kwestia no bliskości gdzieś tam Rosji, no to wszystko sprawia, że pomimo bardzo różnych wyzwań, kiedy współpracują ze sobą, to mają większą szansę jednak no, wypracować pewne rozwiązania, które były bardziej korzystne. To nie jest łatwe, dlatego że choćby Kazachstan i Azerbejdżan mają spory co do tego, jakby z której części Morza Kaspijskiego mogą wydobywać ropę i to jakby sprawia, że ta współpraca wewnątrz samego formatu nie jest łatwa. Ale no są to rozwiązania, które mają pokazać, że mimo tych trudności, no państwa będą właśnie doprowadzać do ujednolicenia pewnych kwestii, których najbardziej zależy. No to są kwestie właśnie ekonomiczne, po to, żeby wspólnie tworzyć jakby właśnie markę, która może mieć większe przebicie na arenie międzynarodowej. Ja nie wiem, na ile to się uda, bo może tutaj to warto powiedzieć, że to jest pomysł, który jakby istnieje, on jest gdzieś tam sprzedawany, ale no trudno w tym momencie powiedzieć, na ile ta marka chwyci, tak mówiąc bardzo kolokwialnie.
I myślisz, że... Tak.
Na ile się okaże, że same państwa będą ją faktycznie bardzo promować, no bo tutaj też jest kwestia potem swoich własnych interesów, no bo tak jak powiedziałam, nie wiem, na ile Turcja będzie chciała zamienić markę Made in Turkey na markę Made in Turan. No ale sam pomysł myślę, że jest ciekawy i warty zaobserwowania, po to, żeby się później nie zdziwić i nie szukać, gdzie ten Turan leży.
No miałem zapytać, czy tutaj może prezydent Erdogan zechce przyjąć jakieś małe przywództwo nad tym brandem, sojuszem. Nie wiem, jak to nazwać też.
Na razie się nie wydaje, dlatego że na razie to właśnie nie od strony Turcji dużo o tym brandzie jest mowa. W sensie Turcja próbuje być takim krajem wiodącym, jeżeli chodzi o samą organizację państw turkijskich. To jest tak, że tutaj te spotkania są ostatnio często, bardzo często właśnie, mimo tego, że to jest rotacyjne, gdzie są spotkania, to prezydent Erdogan stara się jakby pokazać jako taki, no może nie przywódca świata turkijskiego, bo to też nie byłoby mile widziane, no ale jako taki nadający ton przywódca. To jeżeli chodzi o sam brand, no to tutaj bardziej podkreśla się właśnie ten pomysł Azerbejdżanu na to, żeby go używać. I w samej Turcji, no jeszcze w tym momencie nie za wiele się o nim mówi, no ale zobaczymy, na ile to się zmieni w przyszłości.
Bardzo dziękuję za komentarz. Karolina Wanda Olszowska. Kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie za odsłuchanie tej audycji. Zachęcam oczywiście do kliknięcia subskrybuj, obserwuj oraz wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite. Do usłyszenia.